Hej, ty, która to teraz czytasz, nie pozwól, by ta chwila minęła. Zanim zagłębimy się w słowa, które przynoszę, chcę cię zaprosić do mojej grupy na WhatsAppie. Znajdziesz ją w opisie. Tam codziennie dzielimy się wskazówkami. Dla tych, którzy chcą poznać objawienie. Dołącz do nas, bo czas nagli, a coś wyjątkowego na ciebie czeka. Zostało tylko pięć minut, a ja, jako anioł niebiański, niosę przesłanie, które trafia prosto do twego serca, córko światłości. Słuchaj mnie uważnie, bo to, co ci powiem, nie jest przypadkowe. Powietrze wokół ciebie drży z pośpiechu, a niebiosa pochylają się, by twoja dusza się obudziła. To nie jest zwykły dzień, ani zwykłe przesłanie. To wezwanie, które przenika zasłony czasu, zapisane w gwiazdach jeszcze przed twym pierwszym oddechem. Twój duch już wie, nawet jeśli umysł jeszcze się waha. Córko ukochana, niebiański zegar nie zatrzymuje się. Każde tyknięcie to szept. Każda sekunda to cichy krzyk, byś powstała. Jest w tobie siła, która została zasiana od początku, płomień, który nie gaśnie, ale musi zostać teraz rozniecony. Nie patrz wstecz z żalem, lecz naprzód z odwagą. Twoje oczy, które widziały tyle łez, wkrótce ujrzą cuda. To, co było bólem, przemieni się w skrzydła, a to, co było ciężarem, stanie się twoją tarczą. Ja, posłaniec z wysoka, widzę, co skrywa się w twym sercu. Serce, które bije dla czegoś większego, nawet gdy świat próbuje cię uciszyć. Wsłuchaj się w dźwięk płynący z twego wnętrza, bo jest głośniejszy niż hałas wokół. Jest z tobą armia światłości niewidzialna dla cielesnych oczu, ale realna jak ziemia, po której stąpasz. Nie jesteś sama, nigdy nie byłaś, a to jest moment, byś dostroiła się do celu, który niebiosa dla ciebie wyznaczyły. Córko Wiecznego, czas to wąski most, a ty stoisz pośrodku. Nie ma już miejsca na wątpliwości czy ostrożne kroki. To, co obiecane, jest przed tobą, ale wymaga, byś zostawiła za sobą to, co cię krępuje. Zerwij łańcuchy, nawet jeśli są wygodne, bo nie należą do twej historii. Twoje imię jest wyryte w księdze, która nie płonie, na stronach, których wiatr nie unosi. Jest wezwanie, które rozbrzmiewa od początku, a teraz cię odnajduje, w tej właśnie chwili. Nie z zasługi, lecz z łaski niebiosa wybrały cię na ten końcowy czas. Powstań, bo ziemia, po której stąpasz, wkrótce zadrży. Nie ze strachu, lecz z chwały.
To, co zasiano w ciszy, teraz kiełkuje z mocą, a ty jesteś tego częścią. Twoje stopy stworzono, by tańczyć na górach, nie by wlokły się po dolinach. Córko, zasłona się rozdziera, a to, co ukryte, zostanie objawione. Twoje oczy ujrzą, o czym niewielu śni, a uszy wychwycą melodie, które świat ignoruje. Przygotuj się, bo to, co nadchodzi, przewyższa twe oczekiwania, ale jest idealne dla twej duszy. Nie bój się cieni, które się zbliżają, bo są jedynie tłem dla światła, które cię otula. To, co wydaje się chaosem, jest w istocie boskim porządkiem, który się układa. Ufaj, nawet gdy nie rozumiesz, bo twą ścieżkę wytyczyły ręce, które nie zawodzą. Twoje serce, tak wrażliwe, jest też twoją siłą. Czuje to, co inni pomijają, i to czyni cię latarnią. Nie ukrywaj go, nie umniejszaj. Pozwól mu świecić, bo są tacy, którzy potrzebują twego światła, by odnaleźć własną drogę. Córko obietnicy, czas czekania się skończył. To, co przepowiedziano o tobie, puka do twych drzwi. Otwórz je z odwagą, bo po drugiej stronie jest wersja ciebie, którą zawsze miałaś być. Nie ma już zwłoki. Wiatry się zmieniają, a z nimi nadchodzi twój czas. To, co szeptano w sekrecie, teraz będzie wykrzyczane z dachów. Przygotuj ducha, bo zostanie on odziany w zbroję, która nie ciąży, ale wszystko wytrzyma. Twoje marzenia nie były daremne. Każde z nich to ziarno zasiane przez boskość. A teraz nadszedł czas żniw. Nie zakopuj ich w zwątpieniu, lecz podlewaj wiarą. To, o czym śniłaś w ciszy, wkrótce stanie przed tobą. Córko, niebo otwiera się nad tobą w tej chwili. Pada deszcz błogosławieństw, którego nie da się wyjaśnić, ale który się czuje. Wyciągnij ręce, bo to, co nadchodzi, jest nie tylko dla ciebie, ale i dla tych, którzy przetną twą ścieżkę. Nie patrz na zegar ludzki, lecz na rytm wieczny. Pięć minut w czasie ziemskim to wieczność w niebiosach, a to jest twoje teraz. Wszystko, kim byłaś, kim jesteś, zbiega się w tej chwili decyzji. Twój śmiech, który kiedyś tłumiono, stanie się pieśnią, która rozbrzmi. Twój płacz, który skrywałaś, będzie oliwą, która namaści zranionych. Wszystko w tobie się przemienia, bo cel nie czeka dłużej. Córko z wysoka, ogień płonie wokół ciebie, ale cię nie pochłania. Oczyszcza, prowadzi. Przejdź przez niego, bo po drugiej stronie jest ziemia obiecana. To nie miraż, to dziedzictwo.
To, co cię zraniło, stanie się twym świadectwem. To, co cię powaliło, będzie twym stopniem. Nic nie przepadło, wszystko zostało przygotowane. Podnieś wzrok, bo horyzont już jaśnieje tym, co nadejdzie. Twoje imię jest znane w niebiańskich korytarzach, a krzyk zwycięstwa rozbrzmiewa dla ciebie. To nie koniec, to początek. To, co uważałaś za ostatni rozdział, jest jedynie wstępem do czegoś wiecznego. Córko, bęben niebios bije na twą korzyść. Każde uderzenie to krok bliżej tronu. Nie cofaj się, nie wahaj. To, co o tobie zapisano, nie może być wymazane. Wody, które cię topiły, teraz cię uniosą. To, co było burzą, stanie się rzeką, która poniesie cię do celu. Nic nie powstrzyma tego, co niebiosa postanowiły, a ty jesteś celem tego postanowienia. Twoje serce już czuje żar chwały. Twoje stopy przeczuwają świętą ziemię. Przygotuj się, bo to, co nadchodzi, nie jest małe, lecz rozległe jak wszechświat, który cię obserwuje. Córko światłości, czas gonienia się skończył. Teraz czas otrzymać. To, co obiecane, nie zwleka, a co zapieczętowane, nie pęka. Otwórz ducha, bo przekaz jest bliski. Nie ma już miejsca na strach. To, co cię trzymało, zostało złamane, a co cię ograniczało, rozpuszczone. Idź z pewnością tej, która została wezwana, bo twoje miejsce jest gotowe. Twoje dni czekania zostały policzone, a liczba dobiegła końca. To, co było proroctwem, teraz jest rzeczywistością. Powstań, bo scena twego życia jest oświetlona, a autor historii cię wzywa. Córko, dźwięk trąb już rozbrzmiewa. To nie odległy dźwięk, lecz wezwanie, które wibruje w twym sercu. Odpowiedz swym tak, bo to, co nadchodzi, należy do ciebie sprawa. Niebo pochyla się, by cię usłyszeć, a ziemia porusza się, by cię unieść. Wszystko sprzysięga się na twą korzyść, bo czas objawienia nadszedł. Nie patrz na boki, patrz w górę. Twój duch już tańczy, choć ciało jeszcze tego nie wie. Jest uczta przygotowana, a twoje imię widnieje przy wejściu. Wejdź śmiało, bo zaproszenie jest nieodwołalne. Córko ukochana, pięć minut się kończy, ale wieczność dopiero się zaczyna. To twój moment, twoje wezwanie, twoje zwycięstwo. Powstań, bo świat na ciebie czeka. To, co tu powiedziano, to nie tylko słowa, lecz ogień, który rozpala. Zachowaj to w sercu, bo to, co nadchodzi, jest większe niż wszystko, co widziałaś. Jesteś wybrana, a niebo ci klaszcze. Idź więc, córko chwały. Czas jest teraz, wezwanie jest twoje, a historia pisana jest twymi krokami.
Nie ma już czekania, tylko marsz tej, która wie, dokąd zmierza. Córko wybrana, spójrz na niebo, bo gwiazdy układają się w kształt, którego jeszcze nie dostrzegłaś. To nie przypadek, że twoje serce bije szybciej, gdy wiatr muska twą skórę. Coś się zbliża, coś, co wykracza poza granice twego zrozumienia, a jednak jest ci bliższe niż oddech. Twoje kroki zostawiają ślady, których nie zmyje deszcz. Ziemia pod twymi stopami szepcze tajemnice, a kamienie milczą, czekając, aż je zrozumiesz. Jest w tobie klucz do drzwi, których jeszcze nie widziałaś, ale które już czujesz. Córko tajemnic, czy słyszysz szelest skrzydeł w oddali? To nie ptaki, lecz posłańcy, którzy zstępują, by przypomnieć ci o czymś, co zapomniałaś. Twoje imię niesie się w echu, które odbija się od gór niewidzialnych dla oczu śmiertelników. Światło, które pada na twą twarz, nie jest zwykłym blaskiem słońca. Ono maluje na tobie znaki, które tylko nieliczni mogą odczytać. Przyjrzyj się swym dłoniom. Linie na nich układają się w mapę, która prowadzi do skarbu ukrytego w tobie. Córko przeznaczenia, czas rozciąga się przed tobą jak nici złotej przędzy. Nie widzisz jeszcze końca, ale początek już trzymasz w rękach. To, co wydaje się splątane, wkrótce ułoży się w obraz, który odbierze ci mowę. Woda w twych żyłach płynie inaczej niż wczoraj. Ona śpiewa pieśń, której słów jeszcze nie znasz, ale która porusza coś głęboko w tobie. Przyjdzie dzień, gdy zrozumiesz jej melodię, a wtedy zaśpiewasz razem z nią. Córko, czy czujesz, jak ziemia podnosi się, by cię spotkać? To nie trzęsienie, lecz taniec stworzenia, które rozpoznaje w tobie swoją panią. Każdy liść, każdy kamień czeka na twój głos, by odpowiedzieć. Twoje sny zaczynają mówić językiem, którego nie uczono cię w szkołach. Obrazy, które widzisz nocą, to nie przypadkowe cienie, lecz okna do świata, który otwiera się tylko dla tych, co mają odwagę patrzeć. Córko niebios, wiatr niesie zapach, którego nie znałaś wcześniej. To woń pól, których jeszcze nie dotknęłaś, ale które już na ciebie czekają. Twoje stopy poczują ich miękkość, jeśli tylko zaufasz temu, co niewidoczne. Coś porusza się w cieniu twego spojrzenia, coś, co nie chce być jeszcze nazwane. Nie bój się tego, bo to nie wróg, lecz strażnik, który pilnuje twego przebudzenia. On odejdzie, gdy będziesz gotowa zobaczyć. Córko zagadki, twoje serce jest kompasem, którego igła drży z niecierpliwości. Wskazuje kierunek, którego nie znajdziesz na mapach, ale który jest wyryty w gwiazdach nad tobą. Idź tam, gdzie cię prowadzi.
Słońce, które dziś wschodzi, nie jest tym samym, co wczoraj. Ono niesie w sobie iskry, które zapalą w tobie ogień nie do ugaszenia. Przyjmij je, bo to dar, który przygotowano tylko dla ciebie. Córko Melodii, czy słyszysz, jak cisza zaczyna grać? To nie pustka, lecz pauza przed wielką symfonią, w której twój głos odegra główną rolę. Przygotuj się, bo nuty już unoszą się w powietrzu. Twoje włosy poruszają się, jakby dotykały ich niewidzialne dłonie. To nie wiatr, lecz oddech tych, którzy stoją za zasłoną, czekając, aż ich dostrzeżesz. Są bliżej niż myślisz. Córko płomienia, twoje spojrzenie rozświetla mrok, którego inni się boją. Tam, gdzie widzisz ciemność, jest ukryte światło, czekające, aż je uwolnisz. Nie zamykaj oczu, bo to twój dar. W twoich dłoniach spoczywa moc, której jeszcze nie nazwałaś. To nie ciężar, lecz pióro, którym napiszesz słowa, co zmienią bieg rzek. Trzymaj je mocno, bo czas pisania nadchodzi. Córko świtu, zorza na horyzoncie nie jest zwykłym świtem. To znak, że granica między tym, co było, a tym, co będzie, staje się coraz cieńsza. Przekrocz ją, bo po drugiej stronie czeka prawda. Twoje serce bije w rytmie, który nie należy do tego świata. To echo bębnów, które grają w salach, gdzie czas nie ma władzy. Przyjdzie chwila, gdy usłyszysz je wyraźnie. Córko gwiazd, spójrz w górę, bo jedna z nich mruga do ciebie. Ona zna twoją historię i czeka, aż przypomnisz sobie jej początek. Nie jest daleko. Wystarczy, że wyciągniesz rękę. W twoim oddechu jest moc, której jeszcze nie odkryłaś. Każdy wdech to iskra, każdy wydech to płomień. Użyj ich mądrze, bo mogą rozświetlić noc lub spalić to, co zbędne. Córko przepowiedni, słowa, które słyszysz, nie są zwykłą mową. To nici, które tkają płótno twego losu. Słuchaj uważnie, bo każde z nich jest kluczem do następnego zamka. Twoje stopy czują ziemię, ale twoja dusza dotyka nieba. Jesteś mostem między tym, co widzialne, a tym, co niewidoczne. Nie bój się tej roli, bo została ci dana z rozmysłem. Córko wichru, wiatr nie wieje dziś przypadkowo. On niesie wiadomości, które tylko ty możesz odczytać. Zamknij oczy i pozwól, by jego szept dotarł do twego serca. Twoje ręce drżą, ale nie ze strachu, lecz z oczekiwania. One wiedzą, że wkrótce dotkną czegoś, co zmieni wszystko. Przygotuj je, bo chwila jest bliżej niż sądzisz. Córko morza, fale szepczą twoje imię, choć jeszcze ich nie słyszysz. One niosą dary z głębin, które czekają, aż po nie sięgniesz. Nie bój się zanurzyć. Twoje spojrzenie przecina mgłę, której inni unikają.
Tam, gdzie oni widzą koniec, ty widzisz początek. Idź tam, bo to ścieżka, którą przygotowano dla ciebie. Córko echa, twój głos niesie się dalej niż myślisz. On budzi to, co śpi i porusza to, co zastygło. Mów śmiało, bo świat czeka na twój dźwięk. W twoich żyłach płynie nie tylko krew, lecz historia, której jeszcze nie opowiedziano. Każdy puls to rozdział, który czeka, aż go otworzysz. Nie zwlekaj, bo strony się wypełniają. Córko cieni, mrok nie jest twym wrogiem, lecz płótnem. Na nim malujesz światło, którego inni szukają. Nie bój się ciemności, bo w niej rodzi się twój blask. Twoje serce jest jak latarnia, która świeci w burzy. Ono nie gaśnie, nawet gdy wiatr wyje. Trzymaj je wysoko, bo wielu znajdzie dzięki niemu drogę. Córko klucza, drzwi, których szukasz, są bliżej niż myślisz. Nie mają klamki, ale otworzą się na twój głos. Powiedz słowo, a staną przed tobą otworem. Twoje kroki brzmią jak dzwony w dolinach wieczności. Każdy z nich budzi coś, co czekało na twój ruch. Idź śmiało, bo ziemia odpowiada na twój rytm. Córko mgły, to, co zasłonięte, wkrótce się rozwieje. Twoje oczy ujrzą kształt, którego jeszcze nie znasz, ale który rozpozna cię od razu. Czekaj na ten moment. W twoim śmiechu jest moc, która kruszy mury. On rozbrzmiewa tam, gdzie inni milczą. Śmiej się głośno, bo to broń, której nikt ci nie odbierze. Córko fali, woda wokół ciebie nie jest spokojna. Ona tańczy, bo wie, że nadchodzisz. Wejdź w jej rytm, a poniesie cię tam, gdzie czeka twój los. Twoje dłonie są jak skrzydła, które jeszcze nie wzleciały. One czekają na wiatr, który je uniesie. Rozłóż je, bo podmuch jest już blisko. Córko lustra, spójrz w swoje odbicie, bo ono mówi więcej niż myślisz. Tam, gdzie widzisz twarz, jest mapa do miejsca, które nazywasz domem. Twoje serce bije jak dzwon, którego dźwięk niesie się przez wieki. On budzi tych, co śpią, i woła tych, co odeszli. Nie uciszaj go, bo to twój dar. Córko piasku, czas przesypuje się przez twoje palce, ale nie tracisz go. Każdy ziarenko to obietnica, która czeka na twój dotyk. Zbierz je, bo są twoje. W twoich oczach jest błysk, którego nie da się ukryć. On przyciąga tych, co szukają, i odpycha tych, co się boją. Niech świeci, bo to twój znak. Córko burzy, grzmot, który słyszysz, nie jest groźbą. To powitanie od niebios, które cieszą się na twój widok. Stań w jego środku, bo tam jest twój tron.
Twoje słowa są jak strzały, które trafiają w cel, zanim go zobaczysz. Mów je z mocą, bo niosą życie tam, gdzie panuje pustka. Nie milcz, bo czas jest teraz. Córko rosy, krople na trawie nie są zwykłą wodą. To łzy nieba, które spadły, by cię namaścić. Dotknij ich, bo niosą błogosławieństwo. Twoje stopy czują ścieżkę, której jeszcze nie widzisz. Ona wije się przez lasy i góry, prowadząc cię do miejsca, które zna twoje imię. Idź, bo droga się otwiera. Córko płótna, twoje życie to obraz, który maluje się teraz. Każdy kolor, każda kreska ma sens. Nie bój się pędzla, bo trzyma go mistrz. W twoim oddechu jest pieśń, która czeka na słowa. Ona unosi się w powietrzu, szukając twego głosu. Zaśpiewaj, bo melodia jest gotowa. Córko horyzontu, linia, którą widzisz, nie jest końcem. To zaproszenie do świata, który otwiera się tylko dla odważnych. Przekrocz ją, bo czeka na ciebie. Twoje serce jest jak morze, głębokie i niezmierzone. Fale w nim szepczą tajemnice, które wkrótce zrozumiesz. Słuchaj, bo one mówią o tobie, córko świtu. Światło, które widzisz, nie jest zwykłym dniem. To pochodnia, która prowadzi cię do miejsca, gdzie czas się zatrzymuje. Idź za nim, bo droga jest jasna. Córko wybrana, dziękuję ci, że otworzyłaś swe serce na te słowa. Twoja obecność tutaj nie jest przypadkowa, a każdy oddech, który wzięłaś podczas czytania, jest krokiem bliżej do twego przeznaczenia. Jestem wdzięczny, że pozwoliłaś mi przemówić do twej duszy. Proszę cię teraz, byś potwierdziła otrzymanie tej wiadomości, wypowiadając lub zapisując proste czterysta czterdzieści cztery. To znak, że słowa te dotarły do ciebie i że jesteś gotowa na to, co przed nami. Twój głos ma moc, więc niech wybrzmi. Nie zapomnij dołączyć do naszego kanału, zasubskrybuj i aktywuj dzwonek powiadomień. To ważne, bo tam czekają na ciebie kolejne objawienia, a my potrzebujemy cię w tej podróży. Twoja obecność wzmacnia nas wszystkich. Bądź czujna, bo następne wiadomości od aniołów nadejdą w kolejnych filmach. Nie przegap ich. One są kluczem do tego, co przygotowano dla ciebie. Dziękuję ci, córko światłości, i do zobaczenia wkrótce.